Dzień dobry, moi drodzy, w 64. dniu na szlaku Łuku Karpat. Dzisiaj w nocy było, sprawdzałem, bo się obudziłem, coś mi było zimno, minus 5 stopni. Wczoraj przeszedłem tylko 38 km, bo dalsza droga przez 15 km to jest w stronę lasu, w stronę gór. Nie chciałem się tam wbijać w nocy, bo tutaj na Słowacji jest też dużo niedźwiedzi. Nie chciałem ryzykować, więc to jest ostatnia miejscowość przed tymi górami, przed 15 kilometrami przez góry i się tutaj zatrzymałem. Dzisiaj było minus 5, jak widać, <laughs> ale dało radę. Teraz jest chłodniej, tak mi się wydaje. Jakby dzisiaj padał śnieg, to by było w ogóle jakaś masakra. <laughs> Ja już prawie zebrany, jestem po wypitej kawie i przede mną dzisiaj 44 kilometry. Wyliczyłem, że muszę robić przez te 9 dni po 42 km, żeby zdążyć. Dzisiaj 44, jak będzie więcej, to też nie zaszkodzi. Jest zaraz 8, więc zaraz się już spakuję, namiot zabiorę i mogę ruszać po prostu. Mogę ruszać, bo no dzisiaj chcę te 44 zrobić szybkim tempem. Powinien nawet pod 50 podejść. Jak zrobię 50, to też nie zaszkodzi, słuchajcie. <laughs> Ja chcę już wracać, jest zimno. <laughs> Co ja tu robię? Miało mnie nie być w zimę na szlakach. Aha, jeszcze zimy nie ma. Pora się grzać, znaczy w ruchu i ruszać. Poza tym, gdzie w ogóle spałem? Spałem dzisiaj zaraz przy drodze. Tutaj z tej strony jest wejście na taką górkę i ledwo co znalazłem miejsce na namiot. Tutaj było, no pół namiotu jest płasko i tak zjeżdżałem w nocy. Ale dało radę znaleźć dosyć blisko drogi, żeby z rana właśnie wstać i pójść od razu dalej. Dzień już wstaje, a ja ruszam dalej. Zaraz będzie tutaj słońce. Dzisiaj jest bezchmurnie, więc raczej powinno się ocieplić. Nie wiem, ile dzisiaj w dzień będzie stopni, ale liczę, że jak najcieplej. Niedawno było 33, teraz jest minus 5 w nocy.
Wow. <laughs> Pora ruszać w tamtą serpentynę drogi. Tam, w góry. Przez góry i przez miejscowości dalej będzie łatwiej. Znaczy za tymi górami będzie łatwiej. Słoneczko już tam wstało. Wyszło zza gór i zaraz będzie się wszystko roztapiać, na całe szczęście. O masakra, <laughs> zimno, już się spakowałem. Jest godzina, jakoś będzie 8. Albo zaraz 8, albo już 8. Która godzina? Za dwie ósma. Więc za dwie ósma wychodzę, mgły z gór schodzą. Poranne mgły. I pora ruszać dalej. Dzisiaj te 44 minimum, więc od 8, jak do 10 zrobię 10, to będzie dobrze. Ale jest zimno, w palce mi u stóp zimno. <laughs> Kto by pomyślał, że dzisiaj będzie -5 w nocy. Czapki na razie z daszkiem nie zakładam, zostawiam tak jaki jest. Uhu. <laughs> Pora ruszać dalej, trzeba się rozgrzać. Poranne suszenie <laughs> namiotu. No i jeszcze robię śniadanie, bo zgłodniałem, poza tym mi się bardzo głowa bolała. Suszyłem namiot, nie wysuszyłem. Robiłem jedzenie, zjadłem, ale się nie najadłem. <laughs> Więc pora ruszać. Później jeszcze w kolejnej przerwie, za jakieś 2-4 godziny, znowu będę suszył namiot i znowu będę jadł. Ale to za jakiś czas. Teraz pora się zbierać, bo 1,5 kilometra dopiero zrobiłem pod górę. A dzisiaj chcę zrobić te 44, więc znowu po zmroku będę się rozbijał. Nieważne. Ważne, że ostatnie 9 dni mi zostało. I chcę to naprawdę zrobić w 9 dni. Mógłbym to robić dłużej, ale zależy mi na tym, żeby na Halloween naprawdę być we Wrocławiu. Już mam plany. Hi, hi, hi. A poza tym Łuk Karpat. Chcę już skończyć. Dzisiaj mnie jeszcze głowa boli, więc po drodze może aptekę gdzieś znajdę. Tabletki na ból głowy muszę kupić, bo moje się już skończyły. No, już piąty raz chyba jak mnie głowa boli na szlaku. Niedobrze. Masakra, widzicie jak tam jest ładnie? Ten zamek, który tam jest z tamtej strony, no to tam właśnie jest zejście do tego miasta, w którym wczoraj chciałem być. No co, no mam nadzieję, że tam dzisiaj dotrę. No na pewno dotrę. Później moja droga prowadzi gdzieś tam tymi dolinami. Tamtą stronę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie jestem tego na 100% pewien, ale mam nadzieję, że tak jest. Ale ładnie tam jest. Widzicie to, jak tam jest równo? Te góry są takie równe, fajne. Wow, ale to wygląda. Pięknie to wygląda, no muszę to przyznać. No i w tamtą stronę idę dzisiaj.
Średnie miasto Roznawa przede mną. Muszę przez nie przejść i wejść między te góry. Tamtędy idę w dalszą trasę, czyli znowu do góry. Znowu w góry, znowu do góry. Tak cały czas. Proszę bardzo, Orlen! Dobrze się trzyma na Słowacji. Ciekawe, czy mają hot dogi. Mieli hot doga. Euro 60 za hot doga. Nie tanio, nie jest tanio, no. Musiałem coś zjeść. W sumie siadłem zupki chińskie, a tu też mało. Musiałem coś zjeść. W sumie spoko. Mam wakacje. Będąc na przykład w Rumunii, na Lukoilu w ogóle nie kupowałem. Poza tym, że często byłem głodny, miałem Lukoil, coś tam było można zjeść, tylko nie jadłem, nie kupowałem. Także spoko. Kupiłem sobie wkładki do butów, takie za euro 50, takie górskie, góralskie takie. <laughs> Z wyściółką, czy jak to tam się nazywa. Siadłem, piję drugiego energetyka dzisiaj, żeby naprawdę zrobić te kilometry. Już jest 18 kilometr, a zostało mi jeszcze tak 30. <laughs> Więc powiedzmy, że zaczynam dzisiaj 30 kilometrów. Dosyć dużo, 30, zdrówko wasze. Trochę mam jeszcze do przejścia. Ale ostatnie 9 dni nie zaszkodzi się namęczyć. Poza tym ten szlak cały czas męczy. Łuk Karpat bardzo męczy. Jeszcze chwilę odpoczywam i zaraz będę ruszał. O, tak to jest. Idzie się, idzie się, odpoczywa się. Teraz miasto duże, więc korzystam z sytuacji, że byłem w Tesco, kupiłem makowca. Jadłem go popijając jogurtem pitnym. I teraz energetyk na sam koniec wjechał. Tak żeby móc wstać w ogóle stąd. No, dzisiaj też będzie fajnie, bo będzie cieplej. W nocy było dzisiaj -5, a w tej nocy ma być 3. Na plusie. <laughs> Więc dobrze. Mnie to cieszy, wiecie? Bo będzie cieplej. No nie ukrywam. Troszkę podmarzłem tą noc. Ale dało radę. Jak na 5, -5, no nie było źle. No miało być 0, czy tam -1, a było -5. Ech. Ja. Dobra, zaraz z tego miasta wychodzę. Idę górami, górami, górami. Na początku idę pod górę, a później będę z góry szedł. No, kijki trekkingowe w ręce i można iść. Idę w tamtą stronę, tam daleko idę. Właśnie na lewo od tej góry. A tu jest ich tutejszy dworzec autobusowy, tak to wygląda chciałem powiedzieć w Czechach, na Słowacji. W takim mniejszym miasteczku powiedzmy, tak to właśnie wygląda u nich. Jak dużo gorszy niż nasz wrocławski sprzed chyba tam 10 lat.
Widzicie to tam, ten niebieski znaczek? Tam na górze to jest Jeslawa. 17 km, czyli miejsce, gdzie muszę dzisiaj dotrzeć. Jeszcze 17 km, a jest 17:30. 64 dzień dobiegł końca. Dla was przynajmniej. Dla tych, co oglądają, <laughs> ja jeszcze mam 17 km do zrobienia dzisiaj. Jest godzina 18. Kupiłem baterię do czołówki, więc będę na fulla świecił, jak będę szedł przez ten las. Niestety przez ostatnie 2 dni straszyli mnie niedźwiedziami. Dzisiaj znowu mnie straszyli niedźwiedziami, że te 2 lata na Słowacji to jest bardzo dużo niedźwiedzi, więc czołówa na fulla idę. Kupiłem jeszcze jakieś jedzenie. Coś jeszcze kupiłem? A energetyka. W sumie to guaranę. Energetyka z guaraną. Taki napój z guaraną na jutro. Coś jedzie? Skoda pojechała. No i 17 km przede mną. Zrobiłem już 30 na to wychodzi. No ale już się dopiero robi ciemno, więc 17 powinienem jeszcze zrobić. Powinienem dać radę. Też dzisiaj powoli szedłem. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Czy nogami pewnie, bo mnie bolą. Ale 64 dzień dobiegł końca. Do zobaczenia. Cześć!